Świat ma co najmniej tysiąc wiosek i miast. List w życiu człowiek pisze co najmniej raz. Ludzie, zejdźcie z drogi, bo listonosz jedzie. Zamknij gaz, to co że
Wszyscy inni, którzy jechali powozami, musieli wiedzieć, że muszą mu ustąpić drogi. Dokładnie. Bo poczta była najważniejsza i musiała być dostarczona w terminie.
Listonosz jedzie, a mój rower ten, każdy tutaj dobrze zna. Dostaniesz od wujka list.
Czarny, ten czarny. Tak. Nie, nie ten, tak.
Uwaga.
Uuu, no proszę.
Ja, ja bym
Ale cicha. No, ale cicha,
W tą stronę tak. Gorzej z powrotem.
Aha.
O, to zrobimy z powrotem.
Mamy też taki specjalny tam wideorejestrator, jeżeli przyjedzie, przypuśćmy, pan z wymiany, nie ma możliwości się kontaktować z nami.
Nie skakać.
Możecie sobie zobaczyć podglądu.
I uważajcie, bo się rusza.
Przepraszam, przepraszam, sobie tylko
Ale pan
Nisko. A zobaczcie, widzicie, jest kamerka.
Widzicie? Tutaj mamy możliwość sprawdzenia, kto przyjechał z wymianą, tak?
Jedzie, może ktoś na ten list czeka kilka długich lat. Dostanie go może dziś.
I to ile minimum musiałabyś zarabiać? Brutto czy netto? Netto.
Na rękę.
Euro.
Euro.
Jeszcze
To nie ma szans. To jeszcze nie ten.
Nie, nie, to nie.
To ty się jeszcze ucz. Ty się jeszcze ucz.
Ale jako praktykant, bo potem jak będę pracować, to jeszcze w ogóle drożej.
Jeszcze coś więcej. No dobra, no będziemy myśleć.
Euro, a nie lepiej funty brytyjskie?
No,
Jeszcze nie, jeszcze jesteśmy. Mamy złotówkę, mamy złotówkę.
One najwyżej swoją, o co chodzi.
dwudziestego szóstego
Słuchajcie, jak wam się podoba tutaj zaplecze?
Nawet w małej wiosce listy szare, białe, kolorowe. Kapelusz przed pocztą.
Masz rację, miał być na kwiaty, wiesz. Ale przydał się idealnie, proszę bardzo. Proszę bardzo. Smacznego. Proszę dziewczyny, na drogę, żebyście miały dużo siły.
Bo Państwo wracacie autobusem, czy wracacie?
Autobusem, ale tak, ale jeszcze druga grupa, my jeszcze na nich poczekamy.
Miłego dnia.
Dzięki wzajemnie i do zobaczenia.
Miłej pracy w ogóle.
Dziękuję, no ja tobie też życzę.
Ja nie mam pracy.
No i dla naszych miłych pań. Proszę bardzo, na drogę. Życzę Państwu
Znowu pójdzie
Pani wygląda pięknie. Proszę bardzo.
Dziękujemy ślicznie. Było cudownie.